Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy trochę na temat y, ubezpieczeń tutaj w U K, y, jak one działają i na co trzeba uważać. I też y, jakieś porady dam, jak znaleźć co roku tańsze ubezpieczenie. To może zacznijmy od tego, co mi się przytrafiło, jak już wiecie, bo w poprzednich vlogach mówiłem wam o tym, że ktoś mnie przerysował z tyłu zderzak. Sprawa się ciągnie tak naprawdę do tej pory. Teraz mogę powiedzieć, bo case został skancelowany, bo nikt nie claimował, ani ja, ani druga strona. E, Chłopacy z Pakistanu cofali po prostu swoim samochodem, uderzyli w mój zderzak, ale ja też wykonywałem manewr cofania, tylko że zdążyłem zahamować, zanim oni uderzyli, i jeszcze zatrąbiłem, ale nie mam na to twardego dowodu, bo tylko wtedy miałem przednią kamerę, a oni mieli świadka, bo po prostu to było pod sklepem z kebabami, jak to wiadomo, tam ich zawsze jest dużo i tam chyba było z piętnastu, także mieli paru świadków i myśleli, że wywalczą e, szkodę na swoją stronę, że będzie z moich zniżek szło, ale ubezpieczalnia tylko mm, przyznała pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli wina dwustronna ze względu na brak twardego dowodu. Oni mieli tylko świadka, miałem kamerkę z przodu, która nie oddawała e, stu procent tego, co się wydarzyło. E, Czyli skończyło się na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale nikt nie claimował dalej, także case został zamknięty i firma mi teraz ubezpieczeniowa dopiero oddała zniżki, które mi zabrali, bo trzy lata zniżek chcieli mi zabrać i gdybym nie zadzwonił sam osobiście, żeby mi je oddali, to bym po prostu stracił trzy lata zniżek. Także zawsze uważajcie, jeżeli cokolwiek wam się przydarzy, na to, że firma ubezpieczeniowa do was się nie będzie dzwoniła, upominała o dowody. Jeżeli wyślecie jakiś dowód, filmik z kamerki czy coś w tym stylu, to upewnijcie się, że jest bardzo mały plik, bo jeżeli plik będzie większy, to oni nie będą mogli odtworzyć i też wam nie napiszą, że trzeba wysłać nowy, mniejszy plik, tylko musicie sami zadzwonić i się upomnieć. To jest pierwsza rada. E, druga rada, jak nie słyszycie coś e, przez dłuższy okres swojej, ze swojej ubezpieczalni, to po prostu zadzwońcie, zainteresujcie się tym, bo jeżeli nie, to wam po prostu zabiorą zniżki sami z siebie i na koniec roku dopiero się dowiecie podczas e, renewal, jak będziecie mieli, tak? To dopiero wtedy napiszą wam, że już wam zabrali zniżki i kwota na przyszły rok wyjdzie jakaś kosmiczna, bo e, będzie mniej zniżek. I polecam też wziąć e, No Claims Protection, bo przy takich wypadkach właśnie to się wtedy przydaje. Ja akurat w tamtym roku nie miałem, ale to moja nauczka i teraz w tym roku już kupię, bo mi się akurat w tym miesiącu kończy ubezpieczenie. I następna sprawa, co mogę poradzić, to przy zakupie ubezpieczenia e, praktycznie co roku kupuję w innej firmie, w innej wyszukiwarce internetowej, e, na której wyszukuję e, ubezpieczenia. Także zaczynam zazwyczaj od Money Supermarket, później używam confused kropka com, e, Go Compare i, i, i jeszcze jedna chyba była Marco, Market, Confused, Compare.
Compare the Market.
I Compare the Market, tak? No to <laughs> dziękujemy za podpowiedź. To są właśnie te cztery wyszukiwarki najpopularniejsze i co roku w innej wyszukiwarce mam taniej, także nie uzależniajcie się od jednego dostawcy ubezpieczenia samochodowego w Anglii, bo wykorzystują to, że jesteście leniwi i po prostu albo taką samą cenę macie na przyszły rok, bądź często się zdarza, że jeszcze ta cena jest większa za, niż za poprzedni rok. Eee, także z tej strony to myślę, że już wszystko powiedziałem co do ubezpieczeń. Dlaczego teraz tak mało nagrywam, to może powiem, że otwieram z dwoma chłopakami, wspólnikami tak naprawdę kolejną firmę, także niedługo się też o niej dowiecie. Nie chcę jeszcze teraz mówić na tą chwilę, bo trwają przygotowania strony, płatności i tym podobne. Czekamy też na pierwsze jakieś tam e, zakupy do firmy, także jak tylko będzie strona live i będziecie mogli przejrzeć, wziąć w niej udział i tym podobne, to na pewno się dowiecie jako pierwsi. E, Myślę, że tydzień, dwa, maksymalnie trzy i już będziemy z tym startować. E, Co dalej jeszcze? E, <laughs> Próbuję otworzyć drugą spółkę, ale naprawdę czasu bardzo mało, bardzo kiepsko. E, Myślę nad body shopem tutaj w Anglii, żeby otworzyć lakiernictwo, także ciężko jest z miejscem na razie, ciężko dostać e, pozwolenie na otwarcie takiego biznesu w tych czasach, ze względu na to, że to jest bardzo niezdrowe i dużo ludzi się sprzeciwia takim biznesom i, i tym podobne. Także zobaczymy, czy nam to wypali. Eee, nic na chama. Eee, zobaczymy, co czas pokaże. I to na tyle. Także krótki update, eee, co się dzieje, jak to wygląda. Z autem na razie nic więcej nie robiłem, ze względu na brak czasu. Eee, ale przydałoby się te rury chociaż wymienić, żeby to już było skompletowane jakoś i wyglądało dosyć fajnie. Zderzak na razie nie maluję, bo tak jak słyszeliście, myślimy o otwarciu e, body shopu, to wtedy bym sobie sam pomalował u siebie, bo potrzebuję pomalować i tylny, i przedni. No i to na tyle. Także trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego.